Ten maj taki piękny, a w zasadzie końcówka maja, zaraz czerwiec, a tu zimno, wietrznie, pada. A miało nie padać. No utrudnia to pracę rolnikom, jakby nie patrzeć. Bardzo wąskie okienka pogodowe, jakoś sobie trzeba radzić, nie jest łatwo. Fazy gonią do góry, bardzo powoli w niektórych przypadkach, ale jednak idziemy. Ale gdzie idziemy? Co my dzisiaj będziemy robić? Co robisz?
Całe życie na krawędzi, wiesz.
Co się, co tu się stało?
Ćwiczymy śniegu, którego trochę ci tego piasku przywiozłem, tylko się przykleił do piaskownicy, wiesz?
Co to wapno?
Gips.
Gips.
Gips taki.
Uuu. Takie małe rozruszanie kości. Tutaj cały czas trwają prace remontowe przy ropie. To bo to w tej naczepie wibrator jest i co, nie działa?
Nie działa, wiesz? To trzeba sposobem.
Jakby co, to fryzjer już umówiony.
Chodź, ściągaj czapę. Musimy się pokazać.
Żona mnie już zapisała na pierwszy lepszy termin, a ja wyjaśniając, pokazując jak, jak zimno jest, oczywiście dla mojej żony, więc trzeba krótkie przepalenie w piecu zrobić z zapasami sprzed lat. Trochę drzewa, zresztą przy drogach też trochę drzewa wycinaliśmy, wycinaliśmy, więc jakieś resztki pozostawały i takie drobne przepalenie w ciągu dnia no pomaga, pomaga mojej żonie ewidentnie. Się zapasy kończą. Zaraz zabronią, co? Palenia w piecu. Takimi oto rarytasami. Nie, no ja też jakby jakoś szczególnie za tym nie przepadam. E, już tutaj w domu planujemy u siebie pompę ciepła, więc takie rozwiązanie dużo bardziej raz ekologiczne, a dwa no bezobsługowe, no nie ukrywajmy. Jednak to chodzenie co chwilę, dokładanie to... No trzeba mieć na to czas, jednym słowem, żeby sobie tam przy kominku siedzieć i, i podkładać. Uuu.
Też tak wasze oczy cieszy pszenica? Pięknie wygląda. I co? Jest szczota. No i wychodzi liść flagowy. To jest właśnie ta faza szczególnej ochrony. Liść flagowy i podflagowy. O ile dobrze pamiętam, to nawet siedemdziesiąt procent plonu, więc ochrona must have, żeby te liście były przede wszystkim zdrowe. Tutaj było z pół kilo medaksu. Pół kilo medaksu. No. Sama w sobie euforia jest odporna na wyleganie. Jest dosyć niską pszenicą. Natomiast to pół kilo zrobiło tutaj robotę. Chociaż się zastanawiam, czy tutaj przy liściu flagowym jeszcze nie dołożyć drobnej daweczki, tak dla pewności, żeby, żeby to faktycznie ustało, jak plon będzie duży. A mam nadzieję, że będzie. Jest woda. Jest woda, to i rośliny wykazują bardzo fajne efekty. Wizualnie wygląda to na razie super czysto, czysta podstawa. Wychodzi liść flagowy. Bardzo dobry moment na T dwa, albo teraz, albo zaraz. No ja akurat tutaj daję Revysky, czyli B A S F. Dwie bardzo mocne substancje, nowy triazol Revizol, który zmienia swoją strukturę, zaczepia się jak haczyk o grzybki i zwalcza te grzybki. Druga to znana już Ksemium, która bardzo szybko krąży po roślinie. Jeżeli zastosujemy nawet w tej fazie takiego jeszcze nierozwiniętego liścia flagowego, to mamy pewność, że substancje będą krążyć w roślinie i te nowe przyrosty będą zabezpieczone. Także bardzo mocna T dwa, bo potencjał jest bardzo duży. Znowu ta maska, znowu. Samo południe, a rośliny jeszcze mokre. Dlaczego? No bo pada co chwilę. Co tu zrobić? Akurat przy tutaj zestawie w Reviskyu są te, zresztą każdy chyba produkt B A S F-u na to wygląda, ma takie dodatki, które przeciwdziała zmywaniu przez deszcz. To samo jest w Medaksie. Ja teraz robiłem zabieg w jęczmieniu, godzinę później spadł deszcz. Normalnie to bym się zastanawiał, czy w ogóle będzie jakakolwiek skuteczność. Natomiast tutaj jest zapewnienie, że już po godzinie ta substancja w Medaksie działa, jest odporna na zmywanie. To samo jest w Revysky.
Więc przy takiej przekropnej pogodzie, no nie wiem, dla mnie must have, żeby się trochę zabezpieczać, bo jest ciasno i lepiej, żeby te kilka tysięcy w naszych opryskiwaczach było dobrze wykorzystane, a nie spłukane i poszło na marne, a my sobie tylko odhaczymy, dobra, zrobione na razie mam z głowy. Warto, żeby to też zadziałało w tych roślinach i był plon na żniwa. Moje buraki. O, a co tu się stało? Czekajcie, czekajcie. Tu coś takie se. Połowa pola. Takie se. Takie lepsze. No, powiem wam, że ewidentnie ewidentnie coś tu się wydarzyło. Z tej strony pola praktycznie do połowy wyglądają tak. Tu jest trochę rozjeżdżone, bo ślad, ale te jakby mniejsze. Dużo mniejsze. Sprawdźmy to razem. Po prostu trzeba pójść do J C B, włączyć, odpalić nawigację, komputer. No i zobaczyć. Bardzo prosto można to zweryfikować. Oczywiście w nawigacji z J C B. Dzisiaj nie będzie nic o J C B. Jedno jest pewne, był tutaj stosowany TurboRoot, tam było cztery albo pięć litrów, czyli taki zestaw, zestaw kwasów humusowych, aminokwasów, mikroelementów na początkowe fazy wzrostu. siedemnastego maja. Jest jeden zabieg. Wyświetl mapę. No. I tu już chyba widzę, co się stało, bo był przejechany tylko jeden przejazd. To jest szerokość opryskiwacza. Nie wiem, musiał się płyn chyba skończyć. Dopytałem Kuby. Faktycznie tak to wyglądało. Zabrakło mu cieczy. Już później nie dorabiał. I był tylko przejechany opryskiwacz jedna na szerokość dwudziestu czterech metrów. Więc kurczę. No, a dobrze takie porównania zostawiać. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, aż będzie, że aż będzie taka mega różnica wizualna, patrząc już z drogi, już nawet nie podchodząc do samych roślin, ale te rządki całkiem inaczej się tam odznaczają, więc nie wiem, jaki to ma wpływ na plon, nie wiem, ale teraz wizualne te rośliny są większe i, no i to na pewno na plus.
A miało nie padać. Zobaczcie, jest podobny temat jak z Medaxem na stronie B A S F-u, czyli wpisujemy sobie jakąś datę potencjalnego zabiegu, załóżmy za tydzień w sobotę. E, liczba dni, w którym Revysky może zapewnić wydajność pięć. O, żona dzwoni. E, wybaczcie za tą krótką przerwę. E, I tutaj w zależności od pogody, czyli temperatury, opadów, e, promieniowania U V pokazuje, e, jak skuteczny i kiedy będzie produkt. Same choroby, no tutaj na stronie jest podane w sumie, to głównie septoriozy, rdze różnego rodzaju, pszenica, jęczmień i inne zboża. Jasiu, po klucze, szybko do mamy. Elegancko. Masz kluczyki? To dawaj dla szefa wszystkich szefów. Albo dawaj, sam otwieraj, przecież ty się znasz na wszystkim. Podchodź do auta i otwieraj. Dobra, ty prowadzisz dzisiaj. Wsiadaj za kółko. Jest podstawowe. Po co? Gdzie my jedziemy?
Do pani Justynki obciąć włosy.
A dlaczego?
Bo wyglądają jak borsuki.
Wyglądamy jak dwa borsuki? Teraz jak dinozaur, a wcześniej Jasiu mówił, że wyglądam jak misiu, co by jadł całą noc słoiki z miodem. Tak mnie podsumował. Własny syn. Ach, może ma rację. Ruszamy na cięcie. Gotowy? Czekajcie na efekt końcowy. Jasiu będzie miał irokeza. Ej, borsuku, chodź tu. Chodź, ściągaj czapę. Musimy się pokazać. Gdzie? Co ty?
Tato!
O, super!
Tato!
Jak niedźwiedź wygląda.
Tato!
Cały dzień czekania do wjazdu w buraki cukrowe z borem. Tym razem, bo pojawiają się niedobory. No i co? Na sam wieczór? Deszczyk już na horyzoncie, piękna, duża chmura. Już nawet nie patrzę na deszcz, na to, że są porywy, tylko eżektory zakładam i bardzo małe ciśnienie i jadę. Nie uda się, więc mamy poranek pewnie około czwartej rano. Widziałem od piątej do ósmej, ma być około sześć pięć metrów na sekundę wiatr. Może wtedy się uda. Trochę mniej włosów, piąta rano, no i pogoda całkiem inna. Wiatr minimalny, dosłownie, ale to będzie się zmieniało z minuty na minutę teraz.
O ósmej już ma konkretnie wiać, więc, więc mam jakieś, nie wiem, dwie godzinki na to, żeby względnie zrobić zabieg, buraczki, bor, mikro. Bor po to, ponieważ już są jakieś niedobory widoczne, takie lekko pozwijane liście, więc trzeba interweniować bardzo szybko. No, nie dajemy tego. Sorry za zamieszanie.